Dzisiaj znajdujemy się na dożynkach gminno-powiatowych w miejscowości Dziergowice, gmina Bierawa. Mamy tutaj możliwość porozmawiać z panią sołtys.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Przyjechaliśmy na dożynki z koroną, którą w tym roku robiłyśmy od podstaw. Kobiety ze wsi spotykały się w świetlicy, pletłyśmy wieczorami. Panie, które są na emeryturze, zaoferowały swoją pomoc. Pomogą, pokażą nam młodszym, żebyśmy wiedziały, z czym to się je.
Staramy się podkreślać ten kunszt wykonania ty, tych koron. No myślę, u nas mobilizacja dalej jest duża, bo z dwunastu sołectw dziewięć, dziewięć wykonuje. To oczywiście jest różnie, ale ta jeszcze stosunkowo dużo, ale to są tygodnie pracy. To jest praca społeczna, od tego trzeba rozpocząć. Często tym motorem jest sołtys, rada, rada sołecka. Za nami są właśnie piękne, piękne korony. Jedna z nich w tegorocznych reprezentowała gminę Bierawa na tegorocznych dożynkach wojewódzkich. Przed tygodniem zdobyła trzecie miejsce na czterdzieści pięć koron.
Ile czasu panie poświęciły na wykonanie tej korony?
Oj, bardzo czasochłonne to było. Koniec maja już dziewczyny zaczęły zbierać zboże. Bardzo dużo zboża potrzebowaliśmy. Nawet się z nas śmiali, że to będzie z tego trzy korony dożynkowe, bo tyle tego było. <laughs> Dużo. No i tak naprawdę to skończyłyśmy na ostatni taki dzwonek guzik, to było dzień przed startem do wojewódzkich. Myśmy robiły w osiem dziewczyn, nawet było i dzieci pomagały, ale nie zawsze osiem tych dziewczyn było, to bo każdy pracuje.
Mamy wspaniałą grupę, która chce, której się chce, bo to jest y, ważne, prawda? My się chętnie spotykamy, chętnie to robimy, nie trzeba nigdy namawiać. Co prawda nie zawsze się udaje zorganizować ośmioosobową grupę, bo taka grupa pracuje przy koronie, ale w miarę możliwości ja jako sołtys jestem bardzo, bardzo wdzięczna dziewczynom za ich serce i zaangażowanie.
Co was tu dziewczyny sprowadza?
My tak naprawdę już od małych lat tutaj jesteśmy, zawsze rodzice mnie zabierali i tak co roku tutaj przyjeżdżamy, więc tak fajnie się tutaj znaleźć. Nasza korona jest z Goszyc i my tam przychodziłyśmy faktycznie czasami, ale Coś tam, coś tam zrobiłyśmy.
Tak, pomagałyśmy.
No, tak.
To jest nasza tradycja, polska tradycja, no śląska tradycja, to jest ta radość, podziękowanie za, za żniwo, więc myślę, że niezależnie od przynależności państwowej, od regionu, to po prostu jest tradycja od niepamiętnych czasów. Dożynki powiatowo-gminne też bardzo ciekawy no, repertuar, też oczywiście zawsze wszystko jest poprzedzone mszą świętą. No i później już ta część oficjalna, przekazanie chleba przez starostów dożynkowych. No a potem już następuje ta część artystyczna, no i dzisiaj no, ten program jest bardzo, bardzo, bardzo bogaty.
Proszę mi powiedzieć, co pani ogólnie myśli o stworzeniu takiej telewizji społecznej jak my lokalnej?
No super sprawa.
A co by pani się najbardziej podobało, żeby było właśnie emitowane w takiej, w takiej telewizji?
Właśnie to, co się dzieje tutaj na, tutaj na naszym terenie.
To by było dobry, dobry sposób na e, zorganizowanie wśród mieszkańców jakiejś takiej solidarności, żeby się ta społeczność spotykała częściej, bo wie pani, każdy zamknięty teraz w swoim domu czy w mieszkaniu i, i tylko takie właśnie o imprezy okolicznościowe, a tu by można było częściej, nie?
Częściej spotykała, nie, bo to tak. No, zbliżają ludzi, jest, jest ładnie, nie?
Zorganizować czy spotykać się.